Czy popełniasz ten błąd w nauce angielskiego? Wydaje się, że wszystko robisz dobrze, uczysz się nowych słówek, przerabiasz gramatykę, robisz ćwiczenia. Twoje postępy jednak są wolne. To frustrujące, prawda? Problem może tkwić w jednej kluczowej rzeczy, o której większość ludzi zapomina. Jest nią brak praktyki w prawdziwych sytuacjach. Teoria to jedno, ale jeśli nie używasz języka w praktyce, twoje umiejętności zostają uśpione.
Możesz znać setki słów i reguł, ale gdy przychodzi do rozmowy, czujesz blokadę.
Jak temu zaradzić? Wyobraź sobie, że masz możliwość trenowania rozmów w realistycznych, codziennych sytuacjach, ale bez stresu, że ktoś cię ocenia. Właśnie to oferuje Wymarzony Rozmówca, narzędzie, które umożliwia rozmowy z wirtualną wersją kogo tylko chcesz i na każdy temat, który cię interesuje. Możesz ćwiczyć, popełniać błędy, poprawiać się i robić to tak długo, jak potrzebujesz. Nie chodzi tylko o zapamiętywanie, ale o wdrażanie wiedzy w życie. Dzięki regularnej praktyce zaczniesz mówić płynniej, pewniej i bez zastanawiania się nad każdym słowem.
Chcesz wreszcie przełamać barierę i zacząć mówić swobodnie?
Sprawdź, jak Wymarzony Rozmówca może Ci w tym pomóc.